Witam Was na kolejnym odcinku. Ym, Dzisiaj będziemy się bawić efektami, specjalnymi efektami filmowymi. Zapraszam Was do oglądania z nowym gościem.
Cześć, jestem Pola i mm, przyjechałam tu, żeby nakręcić jakieś fajne efekty. Yy, zapraszam do oglądania.
A co zapoznać się z Tymkiem?
Dobra. Nie wiem, bo ja, ja
A co zapoznać się z Tymkiem? Dzisiaj Wam opowiem, jak skorzystać z te green screena. Już nagry- nagrywaliśmy różne przykłady z green screena. Ja Wam powiem, co można przez to robić. Powiedzmy, za mną może być hamburger, kosmos i plaża. Możecie kliknąć. A właśnie, zachęcam Was do łapeczek w górę i subskrypcji. I do następnego odcinka. Pa, pa!